Hej, hej kochani, witam Was serdecznie na kanale Formica-Dekoracje. Dzisiaj przychodzę do Was z takim krótkim filmikiem zakupowym. Pokażę Wam, co mi się udało dzisiaj upolować w Actionie w Kaliszu. Zawsze się cieszę, jak trafię jakieś wykrojniczki, bo wiadomo, że wykrojniki nie są tam drogie. Te na przykład były tam po 14 zł, 14 tam z hakiem. I takie rameczki, zobaczcie, jakie fajne. One, ta największa ma 10 cm, najmniejsza 4. Jest ich tutaj 4 sztuki. Myślę, że do wykorzystania. Głównie wzięłam to pod kątem prac dziecięcych, jakichś karteczek, ewentualnie jako rameczka do zdjęcia w albumach. Myślę, że też by mogła być ozdobna, bo wycina to dosłownie taką rameczkę z falbanką w środku. To jest pierwszy zestaw wykrojników, a drugi zestawik to są takie kółka. Tutaj jest raz, dwa, trzy, cztery, pięć sztuk tych kółeczek. One były dokładnie w tej samej cenie, 14 coś tam. Niedrogie, więc stwierdziłam, że za tą cenę wezmę, wypróbuję. To są wykrojniczki, które wykrawają kółko w środku z małą falbanką. Nie jest to ramka, tylko kółko w środku, a to ozdobne, te kółeczka malutkie zostają dookoła. Tak jak tutaj jest narysowane, zobaczcie. Czyli to kółko w środku jest wycięte. Czyli też spokojnie jako ramka, też pewnie do shakerów byłoby fajne. Wypróbuję, zobaczę, co z tego wyjdzie. Kolejną rzecz, jaką kupiłam, to sobie nawet 4 sztuki wzięłam. To są takie plastikowe pojemniczki. To było na dziale, tam gdzie są wszystkie śrubki i jakieś tam sprzęty raczej dla mężczyzn. Jakieś wkręty, pierdółki. Ale ja stwierdziłam, że mi te plastikowe pojemniczki super się sprawdzą do gadżetów skrapowych. Pomyślałam tutaj o kwiatkach, że sobie posegreguję kolorystycznie takich gotowych, które kupuję. Oczywiście do jakichś innych drobnych elementów również. Tutaj takie nawet dłuższe można włożyć. I stwierdziłam, że sobie wezmę na próbę. Wzięłam 4 sztuki. Taki jeden kosztował chyba 3,50 albo 3,90, więc za praktycznie marne grosze, a można fajny sobie porządek w szafkach zrobić. Następne, co sobie też takie wzięłam do wypróbowania, to taka kora, no takie właściwie gałązki z drzewa pocięte na takie cieniutkie kawałeczki.
Trzy rodzaje wzięłam, te są takie podobne do siebie, te takie bardziej owalne. Myślę, że to takich jakichś prac eko, być może męskich, gdzieś to wkomponuję, wypróbuję sobie, może do boksików gdzieś. Zobaczę, co mi się z tym uda zrobić. Też to nie było drogie, więc na próbę warto. Co jeszcze? Pierwszy raz kupiłam taką folię. To jest taka folia do nakładania. Chyba na klej. Muszę jeszcze gdzieś poczytać, jak to się używa, bo tutaj ta instrukcja niby jest, ale szczerze mówiąc za wiele mi tu nie mówi. Tu jest jakiś pędzelek pokazany, że się smaruje. Później się przykłada i oddziera i ta jakaś warstwa tej folii zostaje. Zobaczę, jak to się sprawdzi. Będę próbować. Tutaj jest kilka kolorków. Złoty, srebrny i taki różowy. Część z brokatem, część gładkie. Na próbę. To chyba około 6 zł kosztowało, więc też nie majątek. Co jeszcze? Takie ćwieki różnego rodzaju. Część jest taka po prostu bez niczego, a część z jakimiś tutaj dodatkami. Zobaczcie, to jest tutaj takie do zamontowania na kartkach. Te, ale takie krawaty. <laughs> Pomyślałam, że do męskich kartek jakichś śmiesznych też można by to wykorzystać. Tutaj jakieś tagusie, tutaj takie małe z podkładką do albumików na przykład jakichś fajnych, kolorowych. Wzięłam kilka rodzajów tego, bo zobaczcie, tutaj się różnią kolorystyką, jakimiś tutaj wzorkami. Te mi się spodobały, więc wzięłam dwie sztuki. Te takie bardziej w zieleniach, to typowo do męskich kartek. Tutaj takie też delikatne, pastelowe kolorki też bardzo mi się spodobały. Tu bardziej w czerwieni, też ciekawe. Te zielone też dwie sztuki wzięłam. Myślę, że do albumów i do jakichś takich prac męskich jak najbardziej przydatne. Co jeszcze? Stempelki. Takie śmieszne, zobaczcie. To nawet nie wzięłam pod kątem kartek. To są takie zwykłe, bardziej dziecięce pewnie do zabawy. Ale stwierdziłam, że jakbym sobie robiła jakiś taki notatnik, planer, to gdzieś tam na przykład na kartce z boku do ozdoby mogłabym sobie to przystemplować. Czarno-białe. To ewentualnie do boksów ślubnych, chociaż nie wiem, czy wykorzystam. To tak bardziej dla swoich potrzeb. Co jeszcze? <laughs> To mgiełka do ciała z takim delikatnym połyskiem. Wzięłam sobie ją w dwóch kolorach. Ta jest biała, czy taka może nawet delikatnie srebrna, a ta jest taka delikatnie różowa, taki pudrowy róż. Spodobały mi się te mgiełki w ogóle pod względem buteleczek mega gdzieś postawić do ozdoby, ale widziałam to chyba Ula Piątkowska ostatnio Chyba na którymś z live'ów pokazywała, jak wykorzystuje te mgiełki do kartek. Nie wiem, czy nie pomyliłam, ale chyba Ulka. Że jeżeli leciutko gdzieś się klejem zrobi, albo nawet tym tuszem do embossingu i popsika tą mgiełką, to ona się fajnie przyklei i praca się tak delikatnie mieni. Będę to testować, zobaczę, jak się sprawdzi. To oczywiście było na dziale z kosmetykami, zupełnie niezwiązane z scrapbookingiem, ale oczywiście my skraperki jesteśmy w stanie wykorzystać wszystko. Jak ktoś już to <laughs> przetestował, to ja oczywiście też to sprawdzę. No i ostatnie to papiery. Tym razem upolowałam trzy takie zestawiki papierów Sweet Dreams, takie bardziej w kolorach różowych, różnego rodzaju odcienie. Bardzo mi się też spodobał ten kropeczki czarne na białym tle. Bardzo lubię tego typu papier wykorzystywać. A że te akcjonowskie papiery są fajne, takie grube, nawet nie wiem, czy tutaj gdzieś piszę, jaka to jest gramatura, 250. Także faktycznie są fajnie, takie sztywne. Myślę, że do wykorzystania jak najbardziej i te czarno-białe wzorki tutaj też nawet do wycinania są takie fajne. Gdzieś tam wykorzystam. Wzięłam sobie też typowo czarno-biały, bo czasem mi brakuje takich typowo czarno-białych papierów, jeśli robię jakieś właśnie prace męskie albo jakieś prostsze prace, na przykład na osiemnastki, karteczki. Ten jest też fajny, taki marmurkowy. Myślę, że do wykorzystania. Każdej kartki nie będę Wam tu pokazywać, chodzi ogólnie o kolorystykę. Też fajne są te miśki, zobaczcie, do prac dziecięcych. Ten się nazywa Black and White Collection. No i ostatni Lovely Backgrounds. Backgrounds, chyba dobrze czytam. On jest taki też, zobaczcie, z tej strony, taki jakby farbę rozlał różnokolorową, a z tej strony bardziej graficzne wzory. Mi osobiście bardziej te graficzne się podobają. Kropeczki w ogóle uwielbiam. Fiolet może niekoniecznie, ale o, już te serduszka na różowym tle, paseczki, chociaż ta zieleń też tutaj nie powiem, że nie jest fajna. O, zobaczcie, jakie fajne kropeczki do prac dziecięcych. To nawet w połączeniu z tym pomarańczem fajnie. O, w ogóle mega szare i na tym białe serduszka. Te kartki już później z drugiej strony się będą powtarzać, tu na dwóch stronach z tym pomarańczem. Myślę, że też do wykorzystania.
I to są fajne papiery, bo one są 30 na 30, także też do wykorzystania, do zrobienia koperty takiej większej się nadawają. Myślę, że gdzieś tam na grupie, jak będziemy wspólnie robić pracę, to użyję tych papierów i sobie wypróbujemy. To na dzisiaj wszystko. Tyle mi się udało dzisiaj kupić w Actionie. Myślę, że nawet dość sporo. Udany wypad. Zresztą ja zawsze jak wchodzę do tego typu sklepów, to <laughs> się śmieję, że czuję się jak w raju. Mój żywioł, każdą półkę muszę tam ze spokojem poprzeglądać. Jeżeli coś uważacie, że Wam się przyda, to na tą chwilę myślę, że jeszcze te rzeczy są dostępne w Actionie, także możecie sobie też pokupić. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i buziaczki dla Was. Pa, pa!